Cześć, witam na kolejnym mini wykładzie. Tematem dzisiejszego wykładu jest, czy na zajęciach szybko zadawać pytania. Chodzi o to, że na takich kursach metodą bezpośrednią, czyli gdzie są zadawane pytania, uczniowie odpowiadają na nie, ten lektor zasadniczo stara się szybko zadawać pytania i pomaga uczniowi i oczekuje szybkich odpowiedzi. Po co to wszystko? Bierze się to z tego, że jeżeli my mówimy w języku polskim z obcokrajowcem, to nam się wydaje, że my mówimy normalnie, a na pewno nie mówimy szybko. Natomiast ten obcokrajowiec, który nas słucha, to wtedy myśli albo mówi, że o rety, jak oni szybko mówią po polsku, no nie jestem w stanie nawet rozróżnić tych, podzielić sobie tego zdania na wyrazy, tak to wszystko się łączy w całość. Poza tym tyle jest skrótów, no nie da się tego normalnie zrozumieć. No i to samo mógłbym <laughs> powiedzieć o Polakach wyjeżdżających do Anglii, którzy powiedzą, jer, jak ci Anglicy szybko mówią, przecież tego się nie da w ogóle zrozumieć, a że tam było powiedziane jakieś to, a tamto słówko, a że tam był znowu właśnie jakiś może skrót. To jest coś po prostu strasznego, a ci Anglicy powiedzą, gdzie my nie mówimy w ogóle szybko, co najwyżej normalnie, a jeżeli starają się powiedzieć coś wolno, no to powiedzą przez chwilę wolno, a później wracają już do swojego rytmu, powiedzmy tak szybkiego, jak ja teraz mówię. Czyli my chcemy też potrenować takie szybkie mówienie i myślenie w języku obcym, żeby przyzwyczaić tego naszego kursanta do takich sytuacji, żeby nie było takiego zaskoczenia, żeby przyzwyczaić się <laughs> do szybkiego mówienia, czyli do tak naprawdę normalnego mówienia. Jeżeli my na tych zajęciach będziemy ciągle dukali, albo jeżeli będzie tak prosto i ładnie wszystko tłumaczone i wolno, no to ten uczeń nigdy, <laughs> no zawsze, nigdy się nie nauczy tak płynnie mówić i zawsze będzie miał problemy w rozumieniu. Natomiast to już mogę powiedzieć z mojego doświadczenia, osoby, które mają prowadzone te zajęcia w szybkim tempie, jeżeli one potem mają taką sytuację życiową, gdzie najczęściej zawsze trzeba mieć szybkie reakcje, szybko coś zrozumieć, to są słowa i zdania, do których najczęściej nie jesteśmy przygotowani, nawet jeżeli byłyby one w języku polskim. No i wtedy ten uczeń jest przygotowany i sobie po prostu radzi, mówi, a Spoko. <laughs> Spoko, jestem sobie w stanie poradzić i sobie tacy uczniowie radzą. Dlatego my na naszych kursach od samego początku staramy się, żeby to tempo było jak najwyższe. Przynajmniej tendencja jest taka, żeby było jak najwyższe, żeby ten uczeń jak najszybciej, można powiedzieć, wszedł w taki tryb szybkiego myślenia i mówienia w języku obcym. Dziękuję i zapraszam na kolejny wykład.